STS. Wspieramy polski sport.
Kamil, magia Planicy jest w stanie przykryć jakieś takie sportowe niedoskonałości?
No, po części tak, ale to jest takie, jakbyś przykrywał śmieci workiem przezroczystym. <laughs> Niby są zakryte, a widać. <laughs>
Co jest w tych śmieciach? Dlaczego one takie niewystawne?
Nie, to nie. <laughs> Ach, może to nawet nie są śmieci, tylko takie po prostu porozrzucane części silnika, który nie chce się złożyć i nie chce pracować tak jak trzeba.
Zapytam wprost, ty się, Kamil, czujesz już na tym etapie sezonu troszkę taki w częściach, nie w całości?
A nie, ja czuję się dobrze, no tylko mi kurde czegoś brakuje, no właśnie nie wiem czemu. No. Niby wszystko robię tak jak trzeba, niby to jest tak, że im bardziej się czasami staram, tym wszystko się gorzej po prostu toczy.
Kamilu, ale my naprawdę jesteśmy zadowoleni z twojego sezonu, nie musisz nader się starać, zaakceptujemy taki stan, jaki jest.
No to po co się pytasz, czy jestem zadowolony?
Bo mnie interesuje twoja opinia.
No to moja opinia jest taka, że no nie jestem, no chciałbym tutaj lepiej skakać, chciałbym się cieszyć po prostu tymi lotami. No i też chciałem walczyć tutaj do końca, no ale kurde, no na tą chwilę nie jestem w stanie, no. No nie wiem.
Ja zapytam wprost, towarzystwo żony to jest coś takiego, co uspokaja, kiedy widzisz jedni dziennikarze, drudzy dziennikarze, tysiące kibiców. Bo i na Instagramie widzimy, że jakbyś czekał tutaj na to towarzystwo.
No pewnie, że tak, no najbliższa osoba, no to zawsze to jest takie ciepło na serce i na wszystkie dolegliwości. No ale z drugiej strony, no też przyjechałem tutaj nie na spotkanie towarzyskie, tylko robić coś innego, także to jest głównym priorytetem.
Dziękujemy i trzymamy kciuki.
Dzięki.